Choćbym miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał całą wiedzę i choćbym miał pełnię wiary, a miłości bym nie miał, nic mi to nie pomoże. Wiara i uczynki muszą iść w parze. Wiara bez uczynków, mówi Jakub, jest po prostu martwa. Ona się, nasza wiara wyraża się w uczynkach. I tyle. Dziękuję.
To jeszcze Piotr, tam widzę Paweł, nie?
A,
Też później.
a ja się zastanawiam, dlaczego w objawieniu dwadzieścia dwa dwanaście, w tekście, który był czytany, jest uczynek w liczbie pojedynczej, a nie mnogiej. Dlatego, że tym uczynkiem jest wybór Chrystusa i to jest strzał w dziesiątkę, to jest, to jest odpowiedź na to, dlaczego nie z uczynków, nie naszych uczynków, nie naszych zasług. To jest wołanie Jezu, ratuj mnie, bo ginę. I ten uczynek, pad, przyjście do Chrystusa, padnięcie na kolana, Boże ratuj, to nas zbawia. Gdy przyjdzie Chrystus i zobaczy ludzi, którzy przychodzą do Niego, mówiąc: Boże ratuj, bo my sami giniemy,